Wydarzeniem, które już od blisko pół wieku przyciąga w góry rzesze turystów, jest Tydzień Kultury Beskidzkiej. Główne areny to żywiecki rynek i amfiteatr pod Grojcem. Przez te wszystkie lata impreza ta tak się rozrosła, że dziś określenie Tydzień Kultury Beskidzkiej znacznie zmieniło już swój sens, bo wydarzenia wszystkie trwają ponad tydzień, a usłyszeć i zobaczyć można artystów prezentujących kulturę niemalże całego świata. Specyfiką Żywca jest jednak przegląd zespołów prezentujących autentyczny góralski folklor. Kto jest tego ciekaw, powinien odwiedzić amfiteatr pod Grojcem.
Oprócz Tygodnia Kultury Beskidzkiej w amfiteatrze odbywa się festiwal Kwaśnicy, odbywa się festiwal Oscypka. Zapraszamy wszystkich odwiedzających miasto Żywiec tutaj do amfiteatru. Na pewno, gdy tutaj przyjadą, to będą mieli co robić, poznają nasz folklor, poznają naszą kulturę i będziemy się wszyscy tu świetnie bawić.
I to nie tylko latem, bo niezwykle bogaty jest kalendarz imprez kulturalnych w Żywcu. A już na pewno nie wolno pominąć wydarzenia, jakim są niepowtarzalne żywieckie gody.